Witam Was ponownie w kolejnym filmiku bez ściemy. Dzisiaj porozmawiamy sobie na temat kosmetyków Lirene Natura, więc jeżeli Was taka tematyka interesuje, zapraszam do oglądania dalej. Ale muszę Wam coś powiedzieć. Po prostu dla mnie jest to śmieszny temat i chce mi się śmiać, ponieważ doktor Irena Eris i Dramaceris to jest jedna firma. I po prostu te wszystkie kosmetyki doktor Irena Eris, Dramaceris, Lirene, te wszystkie marki to są śmieci, które już dawno powinny leżeć w koszu, napakowane rajstopechami, mikroplastikami, donorami formaldehydu, niczym nie, niczym nie wartym tak naprawdę. To są zwykłe przysłowiowe śmieci, które już dawno powinny leżeć pod śmietnikiem, w koszu, bądź zamknięte w kloszu, po prostu, bo to jest bomba chemiczna. Ale chyba doktor Irena Eris się obudziła w odpowiednim momencie, tworząc kosmetyki Lirene Natura. I tutaj jest szok, jest szok. Uwaga, nie ma rajstop. Chyba tutaj już naprawdę postanowili nie dawać rajstop, bo już wszędzie te rajstopy były. Nie ma mikroplastiku, nie ma śmieci. Cud. Po prostu cud u doktor Ireny Eris. Cud. Jeden wielki cud. Pierwszym produktem Lirene Natura jest to ekokrem nawilżający. I tutaj w składzie mamy ekstrakt z malwy, mamy aloes, mamy masło shea, mamy witaminę E i multum substancji, które będą wykazywać właściwości nawilżające, kojące, rewitalizujące. Mamy tutaj zagęstniki, mamy tutaj bazę tworzącą krem, ale nie mamy rajstop, nie mamy plastiku. Stał się cud. Nie wiem, czy ten cud jest na chwilę, żeby zamazać swoje stare błędy produkcyjne, czy to jest po prostu krok w dobrą stronę. Ruszyli swoją głową i zaczęli myśleć, mówiąc, nie, już ludziom nie będziemy dawać śmieci, będziemy im dawać coraz coś lepszego. No zobaczymy na jak długo. Więc generalnie ten krem ma skład wzorowy. Nie ma się o co przyczepić. Krem jest warty zainteresowania i warty swojej ceny dla skór suchych, odwodnionych, przesuszonych i wrażliwych. Następnym produktem jest Eko Krem nawilżający przeciwzmarszczkowy. I tutaj Wam powiem, że kosmetyki Lirene Natura chyba możecie dostać w Hebe i w Rossmannie, ale nie jestem pewien co do Rossmanna. I w składzie tego kremu mamy kwiat wiśni, mamy sok z aloesu, mamy olejek arganowy, substancje tworzące bazę kremową, zagęszczacze i alkohol benzylowy, czyli alkohol aromatyczny, który może wykazywać właściwości uczulające, ale nie musi. Ja już Wam wcześniej mówiłem na temat alkoholu benzylowego, co ja o nim sądzę. I słuchajcie, no ten krem jest ubogi, ma bardzo dobry skład. Jak najbardziej. Ale jeżeli chodzi o profilaktykę przeciwzmarszczkową, to ten krem ma bardzo ubogi skład. I on będzie wykazywał właściwości nawilżające, regenerujące, ochronne. Ale jeżeli chodzi o kwestię przeciwzmarszczkową, no to ja się tutaj nie zgodzę, bo nie ma w tym kremie żadnych zaawansowanych substancji czynnych, które będą wykazywały działanie prewencyjne przeciwzmarszczkowe. Na przykład duże stężenie antyoksydantów, Duże stężenie polifenoli, duże stężenie ekstraktów, które wykazują właściwości przeciwzmarszczkowe, peptydy, ceramidy, witaminy z różnych grup. Tego brakuje w tym kremie przeciwzmarszczkowym. I wtedy byśmy naprawdę mogli powiedzieć, że to jest cud po prostu na dwieście procent. Nie czepiając się, skład tego kremu jest wzorowy, ale na pewno to nie będzie krem typowo prewencyjny przeciwzmarszczkowy, tylko to będzie krem bardziej nawilżający, co nie zmienia faktu, że krem jest warty zainteresowania i warty swojej ceny. Następnym produktem jest ekokrem odżywczy z malwą i tutaj mamy sok z liści aloesu, mamy ekstrakt z malwy, mamy w tym kremie masło shea, mamy substancje tworzące bazę kremową, mamy olejek słonecznikowy. Jak najbardziej jest to krem o działaniu odżywczym. Nie ma tutaj obietnic, redukcja zmarszczek, odmłodzenie, rewitalizacja. Ma być to krem odżywczy? Jest to krem odżywczy. Jak najbardziej się zgodzę, ma humektanty, ma emolienty, ma mieszankę po prostu humektantowo-emolientową. Możemy mówić o właściwościach odżywczych. Nie ma o czym gadać. Sok z liści aloesu będzie tutaj domykany masłem shea. Moi kochani, no nie ma o czym gadać, będzie to krem odżywczy. Zgadzam się w stu procentach. Tylko jeżeli chodzi o kwestię skór tłustych, no to masło shea może być komedogenne. Ale nie musi. Kwestia wypróbowania. Także jeżeli szukacie fajnego kremu odżywczego, to możecie zainteresować się śmiało tym kremem. Produkt warty zainteresowania i warty swojej ceny. Następnym produktem jest eko żel myjący do twarzy. I tutaj w składzie mamy olejek arganowy, sok z aloesu, ekstrakt z białej herbaty, mamy sodium cocosulfate, to jest mocny detergent. On jest, w sumie mogę Wam powiedzieć, ciut słabszy od sodium laureth sulfate, ale jednak jest dalej mocnym detergentem. Więc jeżeli zauważycie efekt przesuszenia, no to żel nie jest dla Was. Mimo tego, że ma tutaj olejek arganowy, który powinien łagodzić mm, działanie przesuszające tego detergentu, to i tak przesuszenie może nastąpić. Skład tego żelu jest ok. Tylko jak już Wam wcześniej mówiłem, alkohol benzylowy. Ten żel będzie się sprawdzać przy pielęgnacji każdego rodzaju skóry. Skóry problematyczne również mogą nim myć skórę, ponieważ nie mamy tutaj denaturatu, nie mamy tutaj sodium lauryl sulfate, nie mamy tutaj śmieci, także jak najbardziej. Produkt jest warty zainteresowania i warty swojej ceny. Nie ma o czym gadać po prostu. Moi kochani, ja jestem w wielkim szoku, ja jestem w takim szoku, że ja nie wiem, czy ja wstanę z tego krzesła. Naprawdę, nie wiem, czy ja wstanę z tego krzesła. Że doktor Irena Eris postanowiła tworzyć dobre kosmetyki. Nie zmienia to faktu, że dalej w sprzedaży i w obiegu są zwykłe śmieci, które już dawno powinny, wiecie, leżeć w kloszu albo w śmietniku, ale ta marka, ta linia kosmetyczna pokazuje, że jest ok. Tylko sytuacja wygląda podobnie ze Sorają. Soraya zwykłe śmieci wypuszcza linię planty i naturalnie.
Tutaj Lirene, Dramaceris, śmieci i nagle Lirene y, Natura, tak? Ja tak to sobie mm, staram się rozumować, że te firmy się budzą i zaczynają tworzyć coś fajnego i że z biegiem czasu powoli, bo jasna sprawa, nie od razu tego się nie da zrobić, bo to jest awykonalne, zmienią poszczególne po prostu marki kosmetyczne i będą szły w coraz lepszym kierunku. To jak najbardziej. Ale mam nadzieję, że tak jest właśnie jak ja mówię, a nie, że to jest kolejny chwyt marketingowy, który ma udowodnić wam, że oni są jednak cudowni, a po jakimś czasie znów będzie gówno burza, że ulepszyli, ulepszyli na gorsze i znów jest to śmieciem. Jeżeli ja zauważę jakikolwiek update w składzie tych kosmetyków, że dodali zwykłe śmieci, od razu macie film. Macie to jak w banku, siadam przed kamerą i wyprzedzam wszystkie inne filmy, nagrywam i wam nagrywam aktualizację składów. Żebyście od razu mieli świadomość konsumencką, że ulepszyli albo próbowali machlojki zrobić. U mnie to nie przejdzie. Także dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Na chwilę obecną Lirene, ta seria kosmetyczna, otrzymuje moją rekomendację. Jest approved. Zobaczymy na jak długo. Dziękuję wam serdecznie jeszcze raz. Do zobaczenia w następnym filmie. Hej!